To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Samsung balansuje między popytem a niepewnością geopolityczną. Samsung Electronics opublikował wyniki za pierwszy kwartał 2025 roku, pokazując niewielki wzrost zysku operacyjnego 6,7 biliona wonów, 4,68 miliarda dolarów, czyli o 1,2% więcej RR. Wzrost ten osiągnięto mimo słabszej kondycji działu półprzewodników, głównie dzięki skokowemu popytowi na smartfony i chipy towarowe w USA, wywołanemu obawami przed nowymi cłami. Przychody koncernu wzrosły o 10% do 79,1 biliona wonów. Segment urządzeń mobilnych i sieciowy odpowiadał za 4,3 biliona wonów zysku operacyjnego, o 23% więcej niż rok wcześniej. W kontraście, działalność półprzewodnikowa przyniosła 1,1 biliona wonów zysku, notując aż 42% spadku. Samsung nie przedstawił prognozy na bieżący kwartał, powołując się na rosnącą niepewność makroekonomiczną oraz napięcia handlowe, które komplikują planowanie. To wyraźny sygnał, że nawet globalni liderzy rynku nie są odporni na niestabilność otoczenia. Wyniki sugerują, że spółka coraz silniej polega na bardziej przewidywalnym popycie konsumenckim niż na potencjale AI, który wciąż nie przekłada się na rentowność. Dla rynku to ważny sygnał. Choć hype wokół AI trwa, tradycyjne segmenty, jak mobile, nadal stabilizują finanse największych graczy.